Tusk i kłamstwo to taki synonim, można powiedzieć dzisiaj. Więc to można przyjąć do wiadomości, że on na pewno kłamał wtedy, kiedy mówi, że nie wie, co podpisuje. Zresztą to jest taki paradoks kłamcy. Kiedy kłamca mówi, że mówi prawdę. Wtedy, kiedy mówi, że kłamie. No. Więc może rzeczywiście to ma miejsce w tej sytuacji. To by też oznaczało, że jest jakiś coś ponad tym wszystkim, jakiś deal. Ja nie widzę żadnego dealu. 5% dla nauczycieli podwyżek? Przecież to jest skandal. Przecież to miała być grupa, która będzie obsypana złotem przez ten rząd, a tymczasem słyszymy, że 5% będą dostawać nauczyciele. My dzisiaj gromadzimy materiał i on jest już bardzo pokaźny na całe to bezprawie urządzane przez Tuska, przez Bodnara, przez ministra finansów, przez wielu innych funkcjonariuszy publicznych i to będzie podstawa solidnego rozliczenia już niebawem, bo władza w moim przekonaniu w Polsce zmieni się szybciej niż to się Tuskowi, Bodnarowi czy Giertychowi wydaje.
Międzypartyjny spór dalej trwa i wcale nie spowalnia. Niedługo z pewnością jeszcze rozpędzi się, gdy za rogiem pojawi się widmo wyborów prezydenckich. Ale już teraz czuć w powietrzu, że atmosfera ciągle gęstnieje. Dlatego właśnie przyjrzymy się dzisiaj temu, co ukrywają kolejne zmiany naszej władzy i zastanowimy się, w jakim kierunku zmierzamy. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i łapki w górę, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze 3 sekundy, a wy napiszcie w komentarzu 3 słowa do Czarnka. 1, 2, 3. Napisane? No to lecimy. Spór ma miejsce nie tylko w mediach, ale również tam, gdzie nasz wzrok z perspektywy obywateli może nie sięgać. Chodzi oczywiście o płaszczyznę formalną. Ktoś chyba chce zaszkodzić kampanii, która może postawić Prawo i Sprawiedliwość na równi z konkurencją.
20 czy tam 30 lipca orzeczono o przy środkach finansowych dla wszystkich poza PiS-em, a PiS zostawiono na cały sierpień. Po co? Po to, żeby później te filmiki 24 godziny na dobę wędrowały do PKW i żeby PKW była pod naciskiem i ostrzeżeniem ze strony koalicji oszustów przez całe 30 dni. I oni tam rzucali takie argumenty, które później PKW brała pod uwagę. Myśmy dawali kontrargumenty, bo myśmy nie wysuwali wcześniej argumentu, że Kampus Polska Trzaskowskiego powinien być w całości zaliczony do kampanii wyborczej Koalicji Obywatelskiej i brakło go w sprawozdaniu. Myśmy ten argument dali jako kontrargument wówczas, kiedy oni zaczęli rzeczywiście szaleństwo. Tylko co po naszym kontrargumencie, jak PKW już miesiąc wcześniej stwierdziła, że wszystko w porządku z Platformą i tylko wobec PiS-u.
No bo generalnie powinna miesiąc wcześniej.
Żart sytuacyjny jest taki, że PiS ze środkami nie odpuszcza. Jak nie dostaną ich z tego źródła, to załatwią z innego i radzą sobie z tym całkiem dobrze, bo organizują zbiórki, gdzie ludzie chętnie wrzucają coś od siebie. W ten sposób także uwypuklają problem tego, że zostali z jakiegoś powodu wystawieni, a ludzie zrzeszają się, by im pomóc, co jest jeszcze bardziej angażujące. Choć to, co zebrali do tej pory, może być zbyt małe na skuteczną promocję, to mają też inne sposoby, na przykład media. Zarówno jedna, jak i druga strona ma tutaj łatwość, bo materiały na pogrążenie opozycji zbierają się same.
I w ten sposób doszło do takiego łamania prawa przygotowanego w sposób systemowy.
I dzisiaj odpowiedź na to jest tylko jedna. W Polsce dzisiaj mamy do czynienia z pełnym zamachem na praworządność i demokrację, na podstawy demokracji, a nią jest również równość partii wobec prawa. I to musi być zaskarżone do Sądu Najwyższego i już słyszymy, jeżeli Sąd Najwyższy przychyli się do naszego odwołania, które na pewno będzie świetnie umotywowane, a pan minister finansów powie, dla mnie to nie istnieje i nie wypłacę pieniędzy, to przekroczy swoje uprawnienia, będzie miał przestępstwo urzędnicze i na pewno pan minister finansów, gdyby to zrobił, poniesie za to surowe konsekwencje bardzo szybko, szybciej niż mu się to wydaje.
Właśnie.
Rozliczać będzie można w nieskończoność. Dowody jeszcze z pewnością się znajdą, a partia podobno z pełnym zaangażowaniem nad tym pracuje. Albo przynajmniej tak mówi Czarnek.
My dzisiaj gromadzimy materiał i on jest już bardzo pokaźny na całe to bezprawie urządzane przez Tuska, przez Bodnara, przez ministra finansów, przez wielu innych funkcjonariuszy publicznych i to będzie podstawa solidnego rozliczenia już niebawem, bo władza w moim przekonaniu w Polsce zmieni się szybciej niż to się Tuskowi, Bodnarowi czy Giertychowi wydaje.
Jak już mieliśmy okazję wspomnieć, tutaj nie trzeba się bardzo angażować. Gdyby społeczeństwo otworzyło oczy, to szybko okazałoby się, że żyjemy w kraju, w którym nie ma kompletnie miejsca na sprawiedliwość. Nie trzeba daleko wychodzić, czy nawet dokonywać jakiegoś konkretnego śledztwa. Wystarczy poczytać dostępne artykuły, w których propaganda wręcz się rozlewa. Oczywiście nie oznacza to, że nie powinniśmy grzebać głębiej. Po to pojawia się tak wiele nośnych tematów, by przede wszystkim coś ukryć. Choć nie umniejszamy i prawej stronie, oni także rąk krystalicznie czystych nie mają. Na czym powinniśmy się natomiast teraz w głównej mierze skupiać, to ci, którzy mają władzę w rękach i decydują o naszej przyszłości, a dzieje się wiele.
Nie ma tygodnia, żebyśmy nie kierowali do prokuratury bądź do innych organów odpowiednich zawiadomień, tak jak na przykład wniosek do Trybunału Konstytucyjnego na to bezprawie pani Nowackiej w sprawie religii. Nie wiem, czy państwo słyszeliście panią Nowacką dzisiaj, która zapewniała, że żadne pieniądze publiczne na kampus Polska nie szły, tylko samorządowe. A samorządowe to czyje? Nowackiej czy publiczne? No, ci ludzie nawet nie mają pojęcia, co mówią, ale to ich nie zwolni z odpowiedzialności. Mogę powiedzieć coś, co może być lekko zaskakujące. Otóż premier, podpisując tę nominację, tak naprawdę uznał naszą rację i dzisiaj oczywiście jego tłumaczenie, że się pomylił, że nie widział, świadczy o tym, że premier w ogóle nie wie, co podpisuje.
Polacy, którzy głosować nie mogli, ponoszą konsekwencje za tych, którzy do urn udać się mogli. Mało jest to zabawne i niezbyt pocieszające. Na końcu i tak wszystkim się wprawdzie oberwie, ale po co te pośrednie ofiary? Ktoś powinien być za to odpowiedzialny. Mamy taką osobę i zdaje się, że ona także jest zagubiona. Premier Donald Tusk wyjaśnił kontrowersje związane z jego kontrasygnatą dotyczącą nominacji neosędziego w Sądzie Najwyższym. Tusk twierdzi, że nie został poinformowany, iż osoba wymieniona w podpisanym przez niego dokumencie to neosędzia. Czaicie? Nikt mu nie powiedział, co jest napisane na papierze, który zwieńczył swoim podpisem. Sprawa dotyczy postanowienia prezydenta Andrzeja Dudy, który wyznaczył przewodniczącego Zgromadzenia Sędziów Izby Cywilnej Sądu Najwyższego. To zgromadzenie ma wybrać kandydatów na nowego prezesa tej izby. Decyzja prezydenta otwiera możliwość powołania na to stanowisko jednego z sędziów.
Wiecie państwo, co nam grozi?
Wiecie Państwo, co nam grozi? Mamy do czynienia z człowiekiem całkowicie nieodpowiedzialnym. Człowiekiem, który podpisuje najważniejsze dokumenty bezwiednie całkowicie. Można spytać pana premiera Mateusza Morawieckiego, który tu przede mną zasiadał na tym miejscu przed chwilką, czy podpisując wiedział, co podpisuje. Ja sobie nie wyobrażam, żeby premier rządu nie wiedział, co podpisuje. A Tusk wprost się przyznaje. Sorry.
Ze świadomością to zrobił, ponieważ wcześniej odmówiono kontrasygnaty na takim samym piśmie pani Manowskiej.
Tylko to by oznaczało, że po pierwsze premier znów kłamie, co nie jest jakimś wielką niespodzianką, prawda? Tusk i kłamstwo to taki synonim, można powiedzieć dzisiaj. Więc to można przyjąć do wiadomości, że on na pewno kłamał wtedy, kiedy mówi, że nie wie, co podpisuje. Zresztą to jest taki paradoks kłamcy. Kiedy kłamca mówi, że mówi prawdę, wtedy, kiedy mówi, że kłamie. No. Więc może rzeczywiście to ma miejsce w tej sytuacji. To by też oznaczało, że jest jakiś coś ponad tym wszystkim, jakiś deal. Ja nie widzę żadnego dealu.
Rzecz jasna, pomyłki też się zdarzają, nawet na najwyższych szczeblach. Szkoda tylko, że w tak ważnych sprawach. Tak czy inaczej, nawet jeżeli jest to, jak uważają niektórzy, rozdmuchana sprawa, to pojawia się także inny temat, czyli ci cali neosędziowie.
Tysiące ludzi, którzy skończyli Uniwersytet Warszawski, Gdański, Wrocławski, w pocie czoła kończyli studia prawnicze na wszystkich możliwych uczelniach, robili aplikacje, zdali egzaminy sędziowskie, zostali powołani na swoje stanowisko sędziów przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, wybranego w demokratycznych wyborach. To są sędziowie, a nie neosędziowie, bo zasługują na to, bo doszli do tego swoją ciężką pracą. I żaden Tusk, żaden Onet i żaden TVN nie będzie sobie urządzał hucpy i kilka tysięcy ludzi, młodych ludzi, kompletnie niezaangażowanych w politykę, nie będzie przezywał neosędziami, bo to jest też barbarzyństwo. Więc Tusku, może się w końcu zorientowałeś, no.
Pamiętacie jeszcze, jak koalicja doszła do władzy i usuwali wszystkich, którzy nawet hipotetycznie i bez większego potwierdzenia mieli być jakkolwiek powiązani z prawem i sprawiedliwością? To w zasadzie ten sam temat. Opozycję trzeba usunąć zewsząd. Nie mogą pozwolić sobie na to, by mieli cokolwiek do powiedzenia w kraju. Nie ma miejsca na duopol, a już na pewno nie na władzę ludu. Albo oni, albo nikt. Jak już mają bezwzględną władzę, to mogą sobie pozwalać na znacznie więcej, na przykład na to, by zmienić krajobraz naszych szkół. Niekoniecznie są to jednak zmiany pozytywne. Oczywiście edukacja nie funkcjonuje dziś u nas najlepiej, nie można było tego z pewnością powiedzieć za Prawa i Sprawiedliwości, ale reformy zdają się posuwać dużo dalej, niż wymagałoby tego dobro uczniów. Być może ma to nawet drugie dno. Nie chodziłoby tylko o to, by sprawić, że szkoły staną się jednolite ideologicznie, ale by wpłynąć na decyzje podejmowane przez osoby, które rzeczywiście podejmują odpowiedzialność.
To zabezpieczenie, które sąd, które Trybunał Konstytucyjny wydał, ono powoduje, że to rozporządzenie, akurat to z 26 lipca, które daje możliwość organizowania lekcji w grupach międzywiekowych, absurd całkowity, i to w każdej sytuacji, ono nie obowiązuje dzisiaj, jest zawieszone. I teraz to jest bardzo ważne, również z punktu widzenia rozliczeń w przyszłości, bo dzisiaj każdy dyrektor szkoły w Polsce, każdy, Również ten, któremu by nigdy nie przyszło do głowy, żeby organizować lekcje religii ze stratą dla dzieci. I tych jest większość, dlatego że mamy dobrych dyrektorów szkół w Polsce. Wiem o tym jako wieloletni minister edukacji i dziękuję dyrektorom za świetną organizację pracy w szkołach w większości szkół. Ale dotyczy to głównie mniejszych miejscowości, wsi, małych miast i miasteczek. Natomiast będą dyrektorzy poddawani presji w takich miastach jak Warszawa, Poznań, Wrocław, Gdańsk na 100% czy Kraków, będą poddawani presji, będzie żądanie od prezydentów w kierunku dyrektorów, macie likwidować religię, czyli łączyć te grupy, bo orzeczenie Trybunału nie obowiązuje.
Efekt będzie i tak ten sam. Stworzymy nowy zarys instytucji, które od teraz będą całkowicie zależne od widzimisię władzy, która będzie mogła manipulować nie tylko umysłami młodych, ale także osób, które za przekazywanie im bezpośrednio wiedzy są odpowiedzialne. W tym samym czasie oczywiście wypleni się także wszystkie elementy, które nie pasują nowemu porządkowi świata, jak nauczanie religii w szkołach, a poprzednie obietnice rozmywają się jak papier w wodzie. Zgodnie z zapowiedziami, nauczyciele mieli otrzymać podwyżki na poziomie 30 do 33% od początku roku 2024, choć mówiono nawet o 40%, ale ten wątek jakoś szybko się urwał. Tak czy inaczej, wynagrodzenia nauczycieli mianowanych i dyplomowanych miały wzrosnąć odpowiednio o około 517 zł netto i 604 zł netto, co jednak nie przekroczyło progu 5000 zł netto dla nauczyciela dyplomowanego.
Pan premier również na nasz wniosek, na mój wniosek przekazał 1 300 000 000 złotych uczelniom, a pierwszą decyzją Tuska było zablokowanie tych środków. W zamian za to dali co? 160 milionów złotych na akademiki. Zamiast miliarda 300, 160. To jest to bogactwo.
Milionów.
Jeśli chodzi o, czyli prawie 10 razy mniej. Jeśli chodzi o szkoły, no przecież to myśmy przygotowali większą część tych podwyżek dla nauczycieli, którą otrzymali. No teraz słyszę, że w tym budżecie podobno ma być całe 5%, tak? 5% dla nauczycieli podwyżek? Przecież to jest skandal. Przecież to miała być grupa, która będzie obsypana złotem przez ten rząd, a tymczasem słyszymy, że 5% będą dostawać nauczyciele.
Co się stało? Tyle lat najeżdżania na Prawo i Sprawiedliwość za zaniedbanie nauczycieli, tylko po to, by zrobić to samo, gdy tylko przejęli stery? A tyle padło pięknych słów o tym, że ta grupa to prawdziwi bohaterowie, ludzie wybitni, którzy zasługują na ogromny szacunek i wsparcie państwa. Jak widać, priorytety są bardzo ruchome. Nawet jeśli podciągnęliby wypłaty nauczycielom, to pewnie i inne wątki byłyby zaniedbane.
Zapytajcie Państwo Nowackiej, Lubnauer i Muchy, czy dzisiaj dały jakiekolwiek środki, dały bądź wnioskowały do premiera o jakiekolwiek środki na rozbudowę szkół, modernizację szkół, budowę sal gimnastycznych w szkołach i samorządowych, i niesamorządowych. Otóż to wszystko jest ucięte, czyli ucięto miliardy złotych dla samorządów i innych podmiotów prowadzących szkołę, bo stwierdzono, że to jest niepotrzebne. To jest barbarzyństwo, to jest zaoranie polskiej szkoły także inwestycyjnej.
Takich reform oczekiwaliśmy, prawda? To jest to kompletne przetasowanie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Siema.